Szczawno-Zdrój to miasto uzdrowiskowe położone w Górach Wałbrzyskich u stóp Chełmca. Uzdrowiskowy charakter Szczawna-Zdrój był już znany od średniowiecza. Bogate jest w wody lecznicze, szczawy wodorowęglanowo-sodowo-wapniowe. Po raz pierwszy właściwości lecznicze wód zbadał i potwierdził nadworny lekarz Hochbergów w roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym siódmym. Już w siedemnastym wieku Szczawno było znane jako uzdrowisko, jednak intensywny rozwój kurortu rozpoczął się w roku tysiąc osiemset piętnastym, kiedy to dzięki Augustowi Zemplinowi rozbudowano uzdrowisko i w miejscowości powstał teatr oraz park zdrojowy. Do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego właścicielami Szczawna byli Hochbergowie, ród z pobliskiego Zamku Książ. Po drugiej wojnie światowej miejscowość została włączona do Polski. Początkowo do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego funkcjonowała nazwa Solice Zdrój. Pierwotna nazwa niemiecka to Bad Salzbrunn. W Szczawnie Zdroju z okresu jego dawnej świetności znajduje się wiele zabytków wpisanych na listę zabytków Narodowego Instytutu Dziedzictwa. Należą do nich między innymi historyczne założenie urbanistyczne z okresu od trzynastego wieku do przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, zespół zabudowań zdrojowych z lat tysiąc osiemset dwadzieścia dwa do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt cztery, park szwedzki z początku dwudziestego wieku w stylu angielskim, wieża widokowa na wzgórzu Gedymina z tysiąc osiemset dwudziestego drugiego roku, hotel zdrojowy Grand Hotel sanatorium uzdrowiskowego numer jeden, zakład kąpielowy Łazienki Luizy z tysiąc dziewięćset pierwszego do tysiąc dziewięćset drugiego roku, przebudowany w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku przy ulicy Sienkiewicza jeden.
Zakład przyrodoleczniczy jest podstawowym ośrodkiem lecznictwa balneologicznego w Szczawnie-Zdroju. Został wybudowany w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem trzydzieści dziewięć w miejscu wcześniej istniejącego zakładu kąpielowego tak zwanych Łazienek Luizy. Na zewnętrznej ścianie budynku znajduje się tablica z nazwiskami znanych osób, które leczyły się w Szczawnie-Zdroju. W Szczawnie-Zdrój leczyli się między innymi król August, cesarz Wilhelm drugi, Konstantyn król grecki, car Mikołaj pierwszy, Winston Churchill, Zygmunt Krasiński, Jan Brzechwa, Jarosław Iwaszkiewicz, Henryk Wieniawski. Nad wejściem widnieje rok budowy napisany cyframi rzymskimi. Wystrój obiektu przypomina wyglądem świątynię grecką.
Teatr Zdrojowy zbudowano w zastępstwie rozebranego pod koniec dziewiętnastego wieku Teatru Szczawieńskiego usytuowanego na obrzeżach uzdrowiska. Obecny teatr wybudowano w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym w miejscu bazaru przylegającego do Kursalu. Za klasycystyczną elewacją kryje się bogato zdobione neobarokowe wnętrze sali teatralnej. W pierwszych latach dwudziestego wieku dobudowano zaplecze teatru.